Ile wierzchołków ma według Ciebie pięciokąt?
Nie, w ogóle nie będzie miał.
Nie będzie miał wierzchołków?
Bo to jest kąt, a nie bok. Pięciokąt nie ma wierzchołków, a Boże, co ja gadam?
Cześć, z tej strony Piotr Dybski, a odcinek ze mną poprowadzi Paweł dla pieniędzy.
Taram! Słuchajcie, dzisiaj sprawdzamy, jak Polacy radzą sobie z matematyką, a w szczególności, czy potrafią narysować sześcian.
A ja wystąpiłem na drugim kanale Pawła, Sprawa dla dewelopera. Klikajcie w link w opisie, a teraz zaczynamy!
Ile to 6 razy 8?
48.
Dobrze.
38, 42.
No nie wiem, to ja pytam ciebie.
44.
Słuchaj, udzieliłeś już 11 odpowiedzi. Powiedz, która była poprawna.
42. To jest poprawna odpowiedź. Definitywnie.
Definitywnie. W milionerach byś bogaty nie został. Dobra.
Mogę to na palcach policzyć?
Tak.
46. 47?
3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 4, 9.
38.
Tak, 48? Okej.
Jeśli zwiększymy liczbę 300 o 40%, to jaki będzie rezultat?
No będzie większa, no.
Ale o ile? Spróbujmy robić to krok po kroku. No 10% z 300 to ile?
30.
No, to jeżeli 40?
120.
No właśnie.
Czyli 420.
No i pięknie.
430?
1200?
390?
10% z 300 to ile?
30 zł.
To 4 takie, to ile będzie?
A, 700.
700?
Mhm.
A nie 120? Trochę już świrujesz.
Narysuj sześcian.
Jasne. Tu powinno być, to jest niewidoczne.
Okej, tak mogłoby być. Spoko.
No sześcian to tak, tak, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, może być?
A nie, więcej, w sensie inaczej jakoś.
On ma raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli zależy dokąd to idzie, nie? To ma cztery albo... No nie ma sześciu.
No nie ma sześciu.
To poprawimy.
Fajnie wyszedł, ale jest.
No nie wiem, gdzie on się zgina.
To bardziej narysowałeś teraz sześciobok.
Tylko duży, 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 żeby widzowie widzieli.
No i tutaj.
Ile wierzchołków ma pięciokąt?
No pewnie jest 5.
No pięć.
Wierzchołków ma 10.
Pięciokąt nie ma wierzchołków.
A co ma?
Kąty.
A wierzchołków Nie, w ogóle nie będzie miał.
72? Nie będzie miał wierzchołków?
Bo to jest kąt, a nie bok. Że w nazwie ma kąt. Pięciokąt nie ma wierzchołków, a bok. Boże, co ja gadam?
Mi się wydaje, że ktoś z swojej rodziny też pewnie stanowi prawo na wiejskiej. Że jest taka podobna logika. Albo czasami jej brak.
Ile mililitrów ma 2,5 litra?
2500.
250. Bo 2,5 litra.
Tak.
250.
2,5 litra to 350 ml.
3500 ml.
Co jest większe, prostopadłościan czy graniastosłup?
No to tak nie można chyba stwierdzić.
Czemu?
No bo nie ma żadnych wartości podanych. Żadnych...
Tak, trzeba mieć dane i trzeba mieć, co znaczy większe.
No. No.
Czy objętość, czy powierzchnia. Tak. Zgadza się.
Chciałabym powiedzieć, że zależy o jakich wymiarach, ale pewnie któraś to jest figura przestrzenna, a drugie to jest płaska.
Graniastosłup.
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 Znaczy, no na pewno chciałam odpowiedzieć graniastosłup, bo sobie teraz w głowie zobrazowałam, jak oba wyglądają i tak to jest graniastosłup.
Prostopadłościan.
A tak bez wymiarów umiesz w ogóle to określić?
No tak na intuicję.
Na intuicję.
No.
Ile wynosi suma liczby 3 i iloczynu liczb 6 oraz 2?
6 oraz 2, no to 12 i 3, no to 15?
Tak.
Okej, dobra.
Prościzna.
No.
To 3. 12.
6?
Pomyliłeś chyba iloczyn z ilorazem.
Nie wiem, co to jest iloczyn.
A iloraz? No jak masz na przykład iloraz inteligencji, to jaki masz? I ile wynosi twój?
Niski, bardzo niski.
A może się nie doceniasz?
A może jednak.
Iloraz to jest dzielenie, iloczyn to jest mnożenie.
No to jest dzielenie. 6 na 2 to jest 3 i suma, tak?
Liczby 3 i tego iloczynu.
3 plus 3, 6.
No.
Czyli 3 plus 6 przez 2, czyli 3. 6 przez 2 to 3.
A wy jak myślicie? Napiszcie w komentarzu.
Rzut stożka z góry.
Rzut stożka z góry, stożek.
Coś jeszcze?
Chwila, no i jeszcze wierzchołek.
Tak.
O, na środku.
Spoko.
Pewnie źle.
Kojarzysz takie czapeczki, co się zakłada na urodziny?
No tak.
To jest stożek. Jakbyś to od góry narysował.
Dobra.
Nie, teraz narysowałeś od boku. Musisz od góry.
Od góry, okej.
Co jest większe? 2 piąte czy 5 drugich?
No 5 drugich.
Tak.
5, 2 piąte.
2 piąte.
Bo 2 piąte to jest dwie części z pięciu czegoś, a 5 drugich, 2 piąte chyba. Tak mi się wydaje, że będzie większa.
Ile wynosi pierwiastek z 64?
8.
A ile wynosi pierwiastek kwadratowy z 64?
No to też 8.
Tak, to jest to samo.
Kwadratowy? Niech będzie 2. Kwadratowy to jest 3.
A pierwiastek kwadratowy z 64?
4 albo 2 chyba.
To będzie czwórka.
4. Romb. Prawie każdy mi to rysował źle.
Romb to jest, uwaga, dam wam podpowiedź, którą sam dostałem w podstawówce, już nigdy się nie pomyliłem. To jest kopnięty kwadrat. Dobra, to narysuję go tak.
Jak chcesz...
O, myk.
O no.
Myk. Myk. Myk.
No tak, zgadza się.
A jak u ciebie z rąbami?
No są, znam jakieś.
A byłbyś w stanie narysować jakiś?
Oczywiście, że tak.
Pamiętaj, rodzina patrzy.
Romb.
Cała wieś patrzy. Wszyscy oglądają w telewizji.
Romb.
Chyba ci trochę presję zrobiłem z tą rodziną, co?
No jest romb.
To jest romb? A to nie jest trapez?
Nie, o trapez byłby tak. O, taki kwadrat. Prostokąt.
Teraz to narysowałeś Poloneza FSO. Nasz pierwszy polski tył napęd.
Romb.
Czym był romb?
To jest chyba romb. To jest romb?
Oczywiście, że nie. Jeżeli kurs dolara wynosi 4,35, to ile złotych otrzymasz za 200 dolarów?
4,35 razy 200. 435 razy 2, 870.
Dobrze.
No tam z 1000?
<laughs> Widzę, że przestałeś liczyć i zacząłeś szacować.
No mniej więcej, no.
475. 400, 750.
Co to jest za liczba? Co to jest za liczba?
860, nie, więcej. 800 coś.
No 35 i 35 to?
I don't know.
Narysuj prostopadłościan.
No i tu, o, tu powiem coś takiego. Jeszcze...
No, pogorszyłeś sprawę, było dobrze.
<laughs> Nie, tak, nie Tak, o tu i od tego wierzchołka tu.
O, tak. No okej, niech będzie.
No dobra, na pewno to jest ściana. I ona prosto do czegoś spada. Znaczy się jeszcze Jeszcze linia, jak na razie linia.
A to jest ściana czy linia?
Teraz mamy ścianę. O, sorry. Tak.
No, no.
Tak powinno być.
Samochód kosztował 90 tysięcy, ale potaniało 30%. Ile teraz kosztuje? To 10% z 90 tysięcy to jest ile?
9 tysięcy.
A 30?
9 plus 9 plus 9 to jest 27.
Mhm.
Czyli 90 odjąć 27 równa się 70.
No to jest prawie Nie, jeszcze jedno mniej.
6, 63.
Tak. Razem, ale się uda.
Jezu, ile to jest liczenia. Bez kalkulatora?
Właśnie, jak to? Bez telefonu.
Na maturze jest kalkulator.
Znowu proporcje, które trzeba rozrysować.
Jakie są twoje ulubione proporcje?
0,7 na 2.
10% z 90 tysięcy.
10% z 90.
Mhm.
80.
30 tysięcy spadło, tak? Nie?
6 dych.
To będzie 72 tysiące. Trafiłem? Znaczy policzyłem.
Ani nie policzyłeś, ani nie trafiłeś.
Co jest większe, 2 do potęgi czwartej czy 4 do potęgi drugiej?
2 razy 2 razy, czyli 2 razy 2, 4 razy 2, 8, 2, 16. A ile?
I 4 do potęgi drugiej.
No to 16.
Czyli?
Czyli to samo.
Tak jest.
No to 2 do czwartej.
2 do potęgi czwartej.
2 do czwartej.
2 do potęgi czwartej.
Chociaż nie, 4 do drugiej, ponieważ to musi, trzeba to rozpisać, tak?
2 do czwartej.
2 do potęgi czwartej jest większe.
2 do potęgi czwartej.
2 do potęgi czwartej.
Będzie więcej niż 4 do potęgi drugiej?
Tak jest, no. To będzie 32.
pewno?
2 do potęgi czwartej jest większe.
O ile?
4 do potęgi drugiej to jest 8, czyli 8.
2 do potęgi czwartej.
Większe, co?
Większe, no dokładnie tak.
No i dobra.
No i dobra.
Jaka będzie średnia arytmetyczna liczb 2, 4 i 9? Wiesz, co to jest średnia arytmetyczna?
Tak.
Nie śpiesz się.
Średnia wynosi 5.
A jak to policzyłeś?
Dodajemy i dzielimy przez ilość składników, czy jak to nazywa?
No liczb, tak, dokładnie.
No przestrzeń.
Bardzo dobrze.
7,5?
Mhm. Jak to wyliczyłeś?
I tu mamy schody.
7,5.
7,5.
7,5.
6.
Siódemka?
Jak to wyliczyłeś?
Nie wiem, no bo jest dwójka, czwórka i dziewiątka, siódemka.
2.
Żeby policzyć średnią, to co trzeba z nimi zrobić?
Pomnożyć je. Wszystkie trzeba pomnożyć przez siebie.
No dobra.
I potem je podzielić przez ilość liczb.
I średnia arytmetyczna dla 2, 4, 9 to 36?
Ktoś potwierdzi?
Chyba tylko mój żołądek. Ile wynosi x, jeśli x plus 4 równa się 8 minus 2? 8 minus 2?
Nie wiem.
Ale zobacz, 8 minus 2 to ile?
No. 6.
Dobrze, to jedną stronę już masz.
No.
Tej czwórki koło x trzeba się pozbyć, co nie?
No tak.
No to jak się jej pozbyć?
No odjąć, czyli będzie x równa się 2.
Czyli jednak wiesz.
Jednak wiem.
Ty oszukańcu! Jak się pozbyć czwórki?
Podzielić dwie strony przez 2.
6.
To jest wynik, tak?
Tak.
No to nie. 4. Czyli sam sobie policzę. X plus 4 równa się 8 minus 2? No nie. To już wszystko w tym odcinku, a ja zapraszam Was na odcinek nowego kanału Pawła, Sprawa dla dewelopera, gdzie deweloper tłumaczy mi, jak tanio kupić mieszkanie z licytacji komorniczej i co zrobić, gdy taka licytacja jest ustawiona. Klikajcie tu, oglądajcie, a my się widzimy co wtorek o 16:00.